Pierwszy. Personalizowany portfel. Kiedy zastanawiasz się, co kupić na urodziny, warto pomyśleć o personalizowanym portfelu. Możliwość wygrawerowania imienia lub specjalnej wiadomości sprawia, że ten prezent staje się nie tylko praktyczny, ale i wyjątkowy. Drugi. Kurs gotowania z szefem kuchni. Jeżeli chcesz zaskoczyć kogoś oryginalnym prezentem, pomyśl o kursie gotowania z profesjonalnym szefem kuchni. Taki prezent nie tylko dostarcza nowych umiejętności kulinarnych, ale także staje się niezapomnianym doświadczeniem. Trzeci. Zestaw do własnoręcznego wykonywania biżuterii. Co kupić na urodziny dla kreatywnej duszy? Zestaw do tworzenia biżuterii to świetny wybór. Pozwoli obdarowanemu na stworzenie unikalnych ozdób, które będą nie tylko piękne, ale i osobiste. Czwarty. Ręcznie malowana mapa gwiazd. Dla tych, którzy kochają wyjątkowe pamiątki, mapa gwiazd z dnia urodzin to niezwykle sentymentalny prezent. To idealny sposób na uchwycenie chwili w czasie i przypomnienie o specjalnym dniu. Piąty. Ekskluzywna herbata z całego świata. Co kupić na urodziny dla miłośnika herbaty? Zestaw rzadkich, ekskluzywnych herbat z różnych zakątków świata to prezent, który łączy przyjemność z odkrywaniem nowych smaków i aromatów. Podsumowując, odpowiedź na pytanie, co kupić na urodziny, może być prosta, jeśli wybierzesz coś, co odzwierciedla osobowość obdarowanego i sprawi mu prawdziwą radość. Dzięki tym pięciu propozycjom z pewnością znajdziesz idealny prezent na każdą okazję. Dziękuję, że oglądałeś nasz film. Jeśli chcesz więcej inspiracji i pomysłów, subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco z najnowszymi trendami prezentowymi.